Dla mnie najważniejszy w życiu jest spokój, miłość, szacunek i zrozumienie. To jest to, co się zawsze wieczorem.
I pełna rodzina.
Jestem Weronika, mam 34 lata, ukończyłam Akademię Wychowania Fizycznego, na co dzień jestem fizjoterapeutą i mam dwa przedszkola specjalne.
Mam na imię Piotr, mam 31 lat, jestem czynnym zawodnikiem mieszanych sztuk walki. Stoczyłem 8 zawodowych walk, z czego tylko jedną przegrałem, 6 wygranych jest przed czasem. Zazwyczaj to w pierwszych rundach, bądź tak.
Była to miłość od pierwszego spojrzenia. Ja nie ukrywam, że gdzieś przez półtora roku widziałam Piotra na imprezach i bardzo mi się podobał, ale wtedy byłam w innym związku i nawet nie zaczynałam rozmowy z nim. Wspomnień wspólnych było wiele. Bardzo dużo żeśmy spędzali razem czasu, ale randkować zaczęliśmy po 2 latach. Byliśmy taką nietypową parą, że na początku nie randkowaliśmy.
Zaczęliśmy od drugiej strony, tak naprawdę.
Drugiej strony, od takiej szarej rzeczywistości, gdzieś tam bardzo dużo par rozpada się podczas zamieszkania razem. My na początku uważam, że zostaliśmy rzuceni na głęboką wodę.
Bardzo głęboką.
Mamy dwa silne charaktery, były starcia i aż iskrzyło między nami. <laughs> Dopiero później
Pół osiedla słyszało, myślę, te nasze iskrzenia.
potrafiliśmy kłócić.
To potrafiliśmy kłócić.
A później jak żeśmy się dotarli, śmieję się, że jak krzemienie żeśmy się starli. I dopiero później zaczął się taki związek właśnie gdzieś tam wyjazdów, randek. Moim jedynym marzeniem jest spokój. Uważam, że mam wszystko. Zdrową córkę, zdrowego narzeczonego, ja jestem zdrowa i cała reszta tylko zależy od nas. Nie, nie mam marzeń, ale moim jedynym była pełna rodzina.
Weroniki marzenie było na pewno mieszkanie.
No całe życie, jak pamiętam, jak pisałam wypracowania, to miałam pełną rodzinę.
Mieszkanie i pełna rodzina.
Pewnie przez to, że wychowywałam się bez taty, a ja chciałam zawsze dać córce dom z pełną rodziną. Na początku mi to nie wyszło,
Teraz idzie dobrze.
ale wreszcie ja swoje marzenia, ja jestem człowiekiem strasznie spełnionym, szczęśliwym. Nic bym w życiu swoim nie zmieniła, ale też bardzo chcę, żeby Piotr był spełniony, dumny z siebie i dlatego mu tak kibicuję.
Uważam, że jesteśmy już dojrzałym związkiem, bardzo dojrzałym związkiem. Często gdzieś jak przechodzą dziadziusie tacy o lasce na Nordic Walking, czy w ogóle spacerujący sobie, mówię, patrz, to my za 50 lat. I tak ta świadomość też jest coraz większa tego, że chcemy z sobą spędzić całe życie.
To jest jedyny mężczyzna, przy którym wyobrażam się zestarzyć. Ja nigdy nie chciałam się wiązać w jakichś sakramentach. To dla mnie było przerażające, strasznie.
Dla mnie też to w ogóle było abstrakcją.
Nie wiem, mi się wydaje, że ja Piotra kocham najmocniej. Piotr jest trochę typem egoisty.
Indywidualisty, bardziej liczy się jego dobro. No to jest facet, nie ukrywajmy, zawsze kobieta bardziej się poświęca, ale ciężko.
Jest 4 do 1.
<laughs> Ale ciężko chyba określić, kto kogo mocniej.
Nie 5.
Nie wiem, Piotr, jakbyśmy położyli na szali.
Nie, myślę, że no, inaczej, Weroniki miłość jest bardziej odczuwalna.
No.
Ja jestem dziś taki bardziej zamknięty, jeżeli chodzi o pokazywanie uczuć, o wyrażanie uczuć. Weronika jest taka właśnie bardziej wylewna. Mówi wszystko to, co czuje, tak, i jest to bardziej odczuwalne na pewno niż z mojej strony. Zawsze byłem oschły, gruboskórnym gnojem. Jestem tak, uważam siebie ojcem, ale nie jestem ojcem biologicznym. Ale też uważam, że to jest moja córka, tak? I to wszędzie powtarzam, że nie ojcem jest ten, który stworzył, tylko ten, który wychowa i uważam, że robię to dobrze. Znaczy, staram się robić to dobrze, nie zawsze mi to wychodzi. Bardzo siebie kochamy i bardzo kocham Wiktorka, tak jak wcześniej powiedziałem, że nie wyobrażam sobie życia bez młodej, tak? Przelałem 100% siebie na nią.
Dla mnie najważniejsze w życiu jest spokój, miłość, szacunek i zrozumienie. To jest to, co się zawsze wieczorem.
I pełna rodzina.